Dzień dobry. Cześć, siemano, dzień dobry, tu Wysoki Niski, wasz fotograf. Dzisiaj jestem w warszawskim Hollywoodzie, czyli w studiu wytwórni filmów dokumentalnych i fabularnych na Chełmskiej. A jestem tu po to, żeby nagrać dla was vlogasa podsumowującego dalszy etap naszej pytajnikowej historii.
Tworzymy historię, inni muszą na nią czekać.
A czy właściwie to nie po to tu jestem, ale skoro tu jestem, to nagram dla was taki materiał. Przypominam szybko w dwóch słowach, pytajnikowa historia jest to historia, którą tworzycie wy, wrzucając zdjęcia na grupę i z podpisami te zdjęcia są i one razem budują opowiadanie. Ja wybieram, które zdjęcia będą potem poddane głosowaniu, a potem wy w głosowaniu wybieracie, które zdjęcie trafia jako oficjalny element naszej pytajnikowej historii. Teraz zaprezentuję wam, jak historia wygląda po ostatnim głosowaniu.
Tajemniczą skrzynię otworzył mały chłopiec. Wewnątrz skrzyni znajdował się tunel, a w świetle na jego końcu chłopiec dostrzegł kucającą postać małego człowieczka. Człowiek na końcu tunelu poczęstował chłopca leśną miksturą. Chłopiec już miał napić się tajemniczego płynu, gdy przez ułamek sekundy zobaczył prawdziwe oblicze nieznajomego. Demon nie miał złych zamiarów. Chciał chłopcu pomóc w odnalezieniu magicznego artefaktu, który pozwoli mu znaleźć drogę do domu. Tym artefaktem miała być żarówka, która skupiła wszystkie kolory zachodu słońca.
Jeżeli chcesz, żeby to twoje zdjęcie było następnym elementem pytajnikowej historii, to dodawaj ją na naszą grupę facebookową Pytajniki Fotografa, oznaczając ją hashtagiem pytajnikowa historia. Przypominam, że kiedy już zamkniemy cały projekt, jeden z autorów opublikowanych w historii zdjęć dostanie nagrodę od naszego sponsora, czyli pasek Stropa od Stropa Straps. A teraz proszę Was już jak zwykle tylko o łapki w górę i życzę, żebyście robili coraz lepsze zdjęcia. Cześć!
Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie. Są tacy, którzy chcieliby mu zrobić zdjęcie.